Cześć, witajcie, z tej strony Marcino i zapraszam Was na kolejny nieciekawy odcinek z gry Farming Simulator 19. Chociaż powoli trzeba przyzwyczaić się do numeru 22, ale myślę, że na to jeszcze przyjdzie czas. Chociaż powiem szczerze, przy próbnym nagraniu się przejęzyczyłem i powiedziałem 22. Ale dobra, do rzeczy. Ci bardziej zorientowani już wiedzą, że ostatnio na nocnych live'ach u mnie były żniwa razem z Proximem. Praktycznie cała mapa została już tutaj wykoszona. Proxim zostawił jeszcze kombajn, żebym sobie tutaj dokończył robotę, tak więc trzeba to czynić, bo chłop też ma żniwa u siebie do wymłócenia, tak więc muszę medyka czym prędzej zwrócić. A że siedzi gość w robocie, no to niestety nie może mi tym razem pomóc i muszę to sobie obskoczyć sam. Dobra, tutaj trochę wykręcę sobie w sąsiadowym zbożu. No cóż, jazda kombajnem niestety nie jest moją mocną stroną, a to już myślę wszyscy wiedzą. Tak więc już lecimy z tematem dalej ze żniwami. Gdzieś tam po sąsiedzku też mały ruch na polach się odbywa, jak to zawsze u mnie na seryjkach. I dla odmiany jadę tym razem kombajnem na kamerze zewnętrznej, z racji tego, że tak jak mówiłem, gdzieś tam no, dość słabo jeżdżę kombajnem i po prostu wygodniej i bezpieczniej mi się jedzie na kamerze zewnętrznej z tej perspektywy. Dobra, myślę, że kurczaczki można wyłączyć. I dobra, ja się tutaj myślę, że za ten puszczę kombajn, żeby sobie kosił sam. Sam czy też samodzielnie, o może tak. Uwrocia pewnie tylko wymucę i niech tam jedzie dalej z koksem pracownik. A ja skoczę po 4, 5, 12 z przyczepą i podstawimy tutaj zestaw transportowy. No tutaj w tle akurat teraz za drzewami się schował, ale musicie uwierzyć na słowo, że tam sobie rekord jeździ. O, teraz nawet widać. Też muci to pole, które gdzieś tam w pierwszym historycznym odcinku z nieciekawej serii było obsiewane. To więc już rozkładamy kombajna. Czemu mówię jak wieśniok? A może dlatego, że mentalnie jestem trochę wieśniokiem. Dobra, header podniesiony, motowidła. Podjeżdżamy w dół. Czekajcie, czy ja mam włączony pokos słomy? Teraz mam włączony, bo tutaj słomę będziemy z tego pola zbierać akurat. Dobra, tempomacik. Dobra, myślę, że tutaj zrobię uwrocie. Czy wiecie co, z uwrocia to ja może słomy nie będę zbierał. Damy to w szarpacz. No tutaj i tak się będzie bardzo ciężko manewrowało, a tutaj włączenie sieczkarni w tym kombajnie to jest chwila, moment, tak więc uprości to na pewno potem zbieranie słomy. No tak, gwoli ogłoszeń parafialnych, jeżeli ktoś pierwszy raz zabłądził na moim kanale, to zachęcam do kliknięcia suba, najlepiej w dzwoneczek, wtedy nic was nie ominie z tego, co dzieje się na kanale. A co poza tym, no zachęcam też do obejrzenia poprzednich odcinków. Ale dobra, to tyle tego marketingowego bełkotu. Z takim akcentem wschodnim, marketingowego. Ostatnio za dużo wplutyczanina się wczuwam chyba. No, szykuje się pewna akcja, która za jakiś czas tutaj nastąpi na tym kanale.
Tak więc może stąd mi się ten wschodni akcent ostatnio za bardzo wkrada. Oj, no i cóż, no generalnie jesteśmy już prawie tydzień po Farmcomie chyba, jak to tak, w tamtym tygodniu był, czyli w momencie jak to nagrywam, teraz jest piątek, czyli jesteśmy już tydzień po Farmcomie, no niestety mam obrzydliwe poślizgi z tym wszystkim, co tutaj się dzieje. Myślałem, że w tym tygodniu w ogóle uda mi się gdzieś tam do soboty, niedzieli zmontować ten odcinek i zrobić release, no ale niestety, jak wiecie, życie mnie dojeżdża coraz częściej. To jest gdzieś tam ten odcinek dopiero na początku tygodnia się pojawi, czyli gdzieś tam będziecie go oglądali koło poniedziałku, wtorku, mam nadzieję. Tak więc tutaj z góry sorry za te wszystkie obsuwy, no bo to nie na tym polega prowadzenie kanału na YouTubie, żeby film jednak wrzucać gdzieś tam od święta tylko i wyłącznie. Tak więc cóż, ja tutaj zaraz sobie puszczę pracownika i lecę po 4, 5, 12 i niech on sobie działa dalej. Czekajcie, w sumie trzeba włączyć pokos słomy. I cóż, widzimy się za chwilę na gospodarstwie. Tam się przysiądę w 4, 5, 12 i będziemy gnali tutaj po odbiór zboża. No i dobra, teleportacja nastąpiła, tak więc pakujemy się szybko w Urgruza. Ja myślę, że tu może te jedne drzwi sobie zamkniemy. O, tak będzie lepiej. Czekajcie, to sobie może tak na dobre otworzę. O, tak więc cóż, pakujemy się do miski już tym razem tak z widokiem po staremu. Czekajcie, jeszcze rzucę okiem tak przewody podpięte, bo niestety o tym często zapominam. Ci, co oglądają live'y, to wiedzą, że z tymi przewodami tutaj wiecznie są jakieś przeboje u mnie. Prawie zawsze zapomnę albo podpiąć hamulców, albo jeszcze jakaś inna akcja dziwna ma miejsce, tak więc gdzieś tam zawsze z tymi instalacjami mam małe problemy. Tak, trzypek sobie stoi, z prasą czeka na lepsze czasy. Myślę, że gdzieś tam w następnym odcinku będzie akcja właśnie pod kryptonimem prasowanie słomy i wożenia. Mam nadzieję, że uda mi się coś ciekawego sklecić z tego tematu. No tu jak widać jeszcze też sąsiednie pole się kosi, sąsiednie i sąsiedzka 30. Tak swoją drogą to pole prawdopodobnie tutaj zasili moje gospodarstwo w następnym sezonie. A wiecie co? Sobie tu przejadę kawałek, rzucimy okiem na tą trzydziechę. Mi się fajnie prezentuje dosyć. Tylko żeby nie zawadzać tutaj temu bizonowi, to czekajcie, zobaczymy jak tam muci. No powiem wam, taka bryka chyba pasowałaby tutaj na seryjkę. Jako taki, myślę, że tak tą czerwoną 60 chyba sprzedam co mam, bo tak trzy ciągniki w tej samej mocy to tak słabo i tak właśnie myślę, czy nie kupić sobie jakiejś 30 właśnie takiej typowo do bron, do opryskiwacza, do takich mniejszych maszyn. Myślę, że fajnie by pasował ten ciągnik tutaj na seryjkę. Ewentualnie dajcie znać, co sądzicie o takim pomyśle.
Więc już Bizon tutaj widzę, że sobie oberasa wykręca. No to co, my się pakujemy w Perkinsa i lecimy dalej, no bo cóż, żniwa się same nie opanują. No, Bizon miodowy też taki kolekcjonerski, bym powiedział. Wacalo na rowerze mógł przyjechać do niego i coś nagrać. Ale dobra, starczy pieprzenia głupot. No tak jak gdzieś tam na początku odcinka wspominałem, miał miejsce FarmCon. No i na tym FarmConie w końcu coś nam konkretnego pokazano z tematu tego naszego nieszczęsnego farminga. I powiem szczerze, zapowiada się to całkiem, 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 całkiem nieźle. O, może tak. Czekajcie, tutaj sobie na przejeździe zwolnimy. Tak. Ciapąg nie jedzie żaden. Dobra, ogień na tłoki, lecimy, nie ma co. Pokazano w końcu gameplay. To taki prawdziwy, a nie jakiś tam renderowany, ściemniany. Tak więc w końcu można coś konkretnego powiedzieć o tej grze. Pokazano sporo nowości, sporo tego, co się zmienia tak naprawdę w mechanice tutaj farminga. Czekajcie sobie, może tutaj w cieniu stanę. Około 4514 sąsiadowego. No, otwierajcie się. Ło, ten widzę tak konkretnie wykręca tym medykiem moim, znaczy się moim, proksimowym. No to też nieźle wygląda, nie powiem, że nie. Oj, tak więc cóż mogę wam powiedzieć. Zaraz sobie tutaj kartkę, ściągawkę muszę rzucić okiem. Ten coś, ja się może skupię na gadaniu, a wy sobie tutaj patrzcie i podziwiajcie, jak sobie kombajny śmigają tutaj po polu. Bo w sumie to chyba jest ciekawsze niż jak sam nimi powożę. Tak więc cóż, no ku mojej wielkiej radości, co pokazano, to to, że w Farmingu 22, trochę za blisko stoję, ten bizon strasznie tutaj ryczy. W Farmingu 22 już w podstawce gry, naprawdę troszeczkę mnie to zszokowało, będzie skrzynia biegów. To jest coś, czego tak no... Gdzieś tam miałem mrzonki na temat tego, że fajnie by było, jakby ta skrzynia się pojawiła, no i jest to, jak wiecie, no ja jestem akurat fanem skrzyni biegów i gdzieś tam zacząłem właśnie teraz odkładać kasę na to, żeby kupić sobie G29 albo G923, zobaczymy jak fundusze pozwolą. Właśnie ze skrzynią biegów po to, żeby można było grać tak już w pełni realnie. No i tu taką niespodziankę właśnie od Giants Software dostałem w postaci tego, że już w podstawce będzie skrzynia biegów, oczywiście z możliwością wyłączenia. Co poza tym...
Już w standardzie gry, zresztą o tym już było też wcześniej wiadomo, że w 22 pojawi się Season Mods, czyli kolejna modyfikacja, z której korzystam bardzo chętnie i bardzo dużo. Już widzę, że zostawienie tego medyka samego sobie to był zły pomysł. Korzystam bardzo chętnie. Praktycznie nie jestem w stanie już grać bez Season Moda. Tak więc tutaj pod tym względem kolejne zaskoczenie na plus. Wiadomo, że będzie to działało podobnie jak tutaj w 19. Pojawi się już w podstawce kalendarz upraw, tak jak i tutaj właśnie z zaznaczonymi wszystkimi terminami zasiewów, zbiorów, tak więc każdy nawet największy nubek sobie tak naprawdę z tym poradzi, co kiedy siać, co kiedy zbierać, a jeżeli będzie bardzo uparty, to tak naprawdę może sobie i tak tego Season Moda wyłączyć i cieszyć się grą, tak jak w starym farmingu. To nie jest na szczęście obowiązkowe dla wszystkich, ale tak jak mówię, mnie to akurat bardzo tutaj cieszy, że ten Season Mod się już pojawi w podstawce, nie trzeba będzie na niego czekać przez prawie rok czasu, kombinować z tymi zasiewami, z tym wszystkim. No naprawdę, żeby gdzieś tam realnie te terminy zbiorów dopilnować, to trzeba było naprawdę nieźle się nagimnastykować, żeby gdzieś tam przewijać ten czas. Jak już na przykład rzepak mi zaczął wschodzić, to dopiero siałem pszenicę, naprawdę było kombinacji z tym do cholery i trochę. Tak więc tutaj znowu plusik dla Giantsów za to, że się to pojawia w podstawce. Rolnictwo precyzyjne ma zostać rozszerzone, ale to chyba ma być w DLC do gry, ale podejrzewam, że to DLC się pojawi bardzo szybko. Tak przynajmniej mi się wydaje, jeżeli jestem w błędzie, to oczywiście w komentarzach możecie poprawić, że to nie będzie DLC, tylko będzie to już w podstawce. W każdym razie ma zostać rozszerzone. Co prawda tam ten panel chyba nie był zbyt bogaty dotyczący tego rolnictwa precyzyjnego, tak więc tutaj za dużo nie powiem na ten temat. Zresztą też gdzieś tego Farmcona tak nie śledziłem z wypiekami na twarzy każdej transmisji, no bo po prostu nie miałem czasu, wiecie, praca, te sprawy. Tak więc tutaj troszeczkę się posiłkuję też tym, co już przeczytałem w internecie, przejrzałem screeny i tym podobne. O, ciekawe, że ten rekord tutaj... Aha, bo on sobie obkosił kółko, teraz sobie jedzie, żeby kosić już w tą i z powrotem. No i dobra, przesiadłem się jednak do kombajnu. Pracownik tutaj zaczął dziwne akcje odstawiać, ja nie ustawiałem courseplaya, tylko zwykłego farmingowego pracownika. No i niestety gość, jak to zwykle bywa, nie podołał powierzonemu zadaniu, no ale myślę, że ci, co grają w farminga, już powinni zdążyć się przyzwyczaić do tego. A ja wracam do tematu FarmConu. Zresztą gdzieś tam chyba przy temacie FarmConu właśnie też był poruszony temat pracowników i nie wiem, czy w grze już w podstawce nie pojawi się coś na kształt Courseplaya, ale teraz nie pamiętam, czy to było w plotkach, czy faktycznie w potwierdzonych informacjach co do tego, co ma się w tym farmingu nowym dziać. No ale gdzieś tam zawsze Giantsi obiecują, że tego pracownika poprawią i co roku on jest, znaczy się co roku i z każdą edycją gry on jest po prostu coraz głupszy w tym, co robi, tak więc tutaj tak z mocną rezerwą podchodzę do tego, co nam deweloperzy obiecują.
A ja sobie tutaj teraz napierniczam uwrocie. Tak więc na chwilę się skupię nad tym, co robię i wrócę do tego, co mówiłem. W temacie, o, jak już jestem przy żniwach, podobno już w podstawce mają się pojawić właśnie takie też smaczki, typu na przykład, że podejdę do przyczepy i już będę widział, że ile jest zboża na przyczepie, ilości, po prostu mają się pojawić właśnie takie różne, że tak powiem, wskaźniki, które będą pokazywały już z poziomu gry bez wsiadania do ciągnika, będę widział na przykład w ilu procentach jest właśnie przyczepa zajęta, czy tam w ilu litrach, podobnie chyba z kombajnem, z budynkami produkcyjnymi, że nie trzeba będzie już w te menusy tak za każdym razem wchodzić, żeby sprawdzać po prostu, co się dzieje w tych budynkach. Z fajnych rzeczy, to co mi się spodobało, zmienia się kształt minimapy i takie moje pierwsze skojarzenie to taka minimapa jak w GTA w zasadzie, właśnie taka okrągła. Wydaje mi się, że to będzie fajniejsze. Ciekawe, czy będzie dało mi się powiększać, tak jak tutaj teraz w zwykłym farmingu, że mogę sobie zrobić to o, w ten sposób i już mamy na całą mapę. Bo czasami to też gdzieś tam jest pomocne, gdzieś trzeba dalej dojechać, że nie zna się tak jeszcze do końca drogi na pole. Tak więc człowiek się tym posiłkuje, zawsze to się fajnie przydaje. Co jest bardzo na plus w nowym farmingu, w końcu ktoś poprawił stawianie budynków, a konkretniej budowanie płotów. Bo ja do tej pory wszystkie płoty, które tutaj w farmingu na gospodarstwa mam postawione, to tak naprawdę je w Giants Editorze stawiałem, a potem to dopiero wrzucałem do gry, no bo ustawienie ładnie ogrodzenia tutaj z poziomu gry jest po prostu czymś absurdalnie niemożliwym, w mojej opinii. Tak więc tutaj Giantsi pochylili się chyba nad tym, co mówią gracze. Bizon rekord jest pełny, musi zostać rozładowany. No dobrze, to może tak zatrzymajmy sobie tutaj. Pomożemy sąsiadowi, niech ma. Tylko teraz czekajcie, to jest ten rekord. Ok, siedzimy. Teraz jak się tutaj tą rurę wystawiało? Aha, tak się wystawiało. No ja to powinienem tak płynnie zrobić, bo to na hydra na siłowniku jest, no ale nie mam takiego zakresu ruchu myszką, niestety. Ok, przejdziemy tutaj 4, 5, 14. Kamera się coś zacina. O, tak więc dobra, pomożemy tutaj na szybko. Ciekawe, czy chociaż trafię pod przyczepę, tak jak Pan Bóg przykazał.
Dobra, i sypiemy. O, nawet widzę, obroty się na tym zwiększają przy sypaniu. No powiem szczerze, ten rekord gdzieś tam docelowo na tym gospie, co tutaj gram, myślę, że nawet by fajnie wyglądał, jeżeli miałoby tutaj... Tylko nie wiem, czy jest sens, żebym kupował kombajn tak naprawdę na tym gospę. Dobra, tu niech się sypie. A ja dalej będę nawijał o tym, co tam na Farmconie udało mi się wyczytać. Tak więc cóż, z fajnych rzeczy jeszcze, smaczków, takich bajerków, co powiedziano, mają pojawić się tablice rejestracyjne. Przypuszczam, że tablica rejestracyjna polska też będzie możliwa do ustawienia, bo jednak jesteśmy dość dużym rynkiem i sceną modderską, jeżeli chodzi o farminga, tak więc myślę, że tutaj Niemcy na pewno nas nie pominą w tej kwestii. Co poza tym? Nowych upraw za wiele tam się chyba nie pojawi, ale za to pojawi się sadownictwo. A myślę, że jeżeli pojawi się sadownictwo, to będzie to już prosta furtka do tego, żeby gdzieś tam też modderzy mogli tworzyć sobie, nie wiem, jakieś chmiele, takie rzeczy, tak więc przypuszczam, że mogą się pojawić takie reskiny. Zresztą a propos reskinów, to jest ciekawa historia, bo tutaj mam zasiany owies. No ale jako, że gdzieś tam w międzyczasie były zmieniane tekstury na mapie i Proxim w miejsce owsa wgrał mi żyto. Tak więc koszę owies, który jest żytem. Taki mały paradoks. A spróbujemy sobie zrobić taki chytry manewr. Tak więc wracając do tego, co mówiłem, ma pojawić się w grze sadownictwo i co za tym idzie, spora gama maszyn sadowniczych, no fajne mechaniki dosyć, mają się pojawić też jakieś tam ciągniki sadownicze. Powiem szczerze, liczyłem po cichu, że będzie jakaś, nie wiem, cebula, marchew, coś takiego się pojawi, ale podejrzewam, że po prostu nie chcą nam tego wszystkiego tak od razu dać, no bo gdzieś tam... A, teraz spieprzyłem sprawę. Coś trzeba dawać w tych kolejnych farmingach, jakby nie patrzeć, tak więc tutaj myślę, że to jest celowa zagrywka Giantsów po prostu po to, żeby mieli zawartość gry jakąś na dalsze części. Co za tym idzie, ewentualnie może nowe uprawy pojawią się w następnym DLC. Bo tak szczerze powiedziawszy, widziałbym na przykład taki DLC Polska z możliwością uprawy cebuli. Myślę, że to by było coś.
Tak więc tutaj nastawiam się na to, że albo następny farming będzie, o, mapa Polski DLC cebula, albo coś takiego. W każdym razie myślę, że właśnie będzie to w ten sposób zrobione, że będzie ten... Będziemy ukazani jako potęga w uprawie i cebuli i produkcji. To bym widział. No co poza tym, no te nieszczęsne łańcuchy produkcyjne, które jakoś mnie tam specjalnie nie jarają. Są ludzie, którzy są naprawdę zapalonymi fanami tego pomysłu. No mnie to tak nie urzekło. No ale cóż, po to jest tyle możliwości nowych w tej grze właśnie, żeby każdego zadowolić. Więc cóż, o sadownictwie wspomniałem, o stawianiu płotów wspomniałem, mijaka zrobiłem i to takiego ogromnego. Więc to się najwyżej w drodze powrotnej domuci. Co jeszcze zwróciło moją uwagę gdzieś tam na gameplayach? Na pewno John Deere, ten serii 7800 bodajże. Tak, 778, stara seria. Piękny model. Piękny model, do tego właśnie było pokazane na nim, jak działa ta skrzynia biegów z power shiftem, z tym wszystkim. Tak więc tutaj naprawdę dużo ludzi było tym zachwyconych i <laughs> jestem wśród nich tak naprawdę, nie ukrywam. Co poza tym, dało się zauważyć, że chyba poprawiono w końcu skalę krów. Co prawda gdzieś tam te animacje, jak one się poruszały, przynajmniej dla mnie, były takie trochę śmieszne. Zwłaszcza jak gdzieś tam te krowy biegły, ten brzuch im tak śmiesznie podskakiwał, to wszystko, no gdzieś te animacje no nie do końca mi się podobają. Wydaje mi się, że to jeszcze będą musieli dopracować i mam nadzieję, że to zrobią, bo to tak chyba nie do końca jeszcze jest to, ale już widać, że skala krów została poprawiona. Mam tylko nadzieję, że teraz nie będzie działało to w drugą stronę i nie będą za małe. Bo po naszych sąsiadach z Niemiec można się wszystkiego spodziewać. Jeżeli chodzi o farminga. Dobra, ostatni przejazd. Myślę, że tutaj można trochę nawet już pogonić. Taki wąziutki tylko. Dobra, z tego może nie będę już brał na pokos. Włączymy sobie sieczkarnię. W sumie to powinienem ją włączyć wcześniej, no ale cóż, mówi się trudno. W ogóle jak to wygląda z kabiny? Bo w sumie tak kosze, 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 a w ogóle nie kosiłem tutaj z kabiny tym kombajnem. No powiem wam, że przyjemnie. W porównaniu do Bizona to przyjemnie. No, w sumie to tak powinienem pozdrowić chyba Proxima za to, że ostatnio pomógł mi właśnie na live'ach tutaj obskoczyć te wszystkie działeczki. Co prawda live'y były w porze nocnej, o czym już wspominałem na początku odcinka, ale grało się bardzo przyjemnie. Mam nadzieję, że gdzieś tam w Farmingu 22, tu już 19 raczej dużo nam nie zostało do nagrywania, ale mam nadzieję, że w 22 uda się więcej takich crossów nagrywać też gdzieś tam z innymi znajomymi, bo naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie się grało i taki powiew świeżości, jeżeli chodzi o farminga, właśnie taka rozrywka na multiku. No, ciekawe, czy się zmieszczę.
No oczywiście, że się nie wszystkiego nie wziąłem. Dobra, to jeszcze poprawimy. No, co jest? Nie, header nie chciał mi się opuścić, za dużo razy przełączyłem. Oj, okej, zatrzymujemy mocarnię. Kurczę, miałem zainstalować sobie ten mod na manualne opróżnianie kombajnu, byłoby prościej. Czekajcie. Okej, składamy rurę. Myślę, że po kombajn właściciel się zgłosi w odpowiednim czasie, ewentualnie mu go odprowadzę. A ja no cóż, siadam w 4512 i wracam na gospodarstwo, no bo trzeba to jeszcze podjechać i wysypać. Przy okazji zobaczymy, jak tam Ciapek sobie radzi i bizonek Z056. Dobra, w międzyczasie ogarnąłem tutaj tego bizona rekorda, który gdzieś tam domagał się, że już skończył pole i kazał się wypróżnić, <laughs> jakkolwiek to nie brzmi. No w sumie zabrzmiało to teraz, jakbym, nie wiem, o jakimś kocie się wypowiadał, że pomagałem mu się wypróżnić do kuwety. Takie wrażenie odniosłem. Dobra, myślę, że dwójeczkę możemy spokojnie wrzucić. Więc cóż, powoli zmierzamy na gospodarstwo. No, trochę brzydko mi się nasypało tutaj na tą przyczepę, ale mówi się trudno. O, widzę tam już bizonek chyba też się będzie wysypywał na trzydziechę. No, może na chwilę przystaniemy. No i cóż, no będę na pewno musiał wycofać pod silos, po to, żeby się wykiprować. No tu akurat niestety nie popiszę się takimi umiejętnościami jak mityczny Andrzej Splutycz, który przodem podpychał przyczepę do stodoły, żeby trafić w wjazd. Taki to zdolny chłop. Dobra, nie będę hejtował, bo zaraz będą wszyscy po mnie ciśli, no ale mam wrażenie, że ten chłop ma trochę dwie lewe ręce do tego, co robi. No cóż, co by to był za odcinek, jakby się plutyczakom ode mnie nie oberwało. W każdym razie no mam wrażenie, że ten facet nawet, nie wiem, czy on ma w ogóle prawo jazdy na ciągnik tak naprawdę, bo nigdy w żadnym odcinku nie było widać, żeby on samodzielnie asfaltem jechał, jeżeli już to jeździ po polnych drogach, a zwróćcie uwagę na to, że nawet jak prowadził ciągnik do mechanika, to wtedy prowadził jego brat, a nie on. Tak więc ja mam wrażenie, że on nawet na traktor prawa jazdy nie ma tak naprawdę. Ale no cóż, nie mój cyrk, nie moje małpy, jak to zwykle mawiam. I ogólnie mam wrażenie, że on nawet ciągnikiem do porządku nie umie jeździć, bo zwróćcie uwagę na to, że jak dostał prasę od Agrounii, to nie umiał nawet na lawetę podjechać. Nie wiem, czy taki był przejęty, bo taka szansa też jest. Ale myślę, że jakby był dobrym traktorzystą, To myślę, że nawet takie podjechanie pod lawetę nie sprawiłoby mu problemu. No cóż, ja jestem akurat traktorzystą marnym, o czym już za chwilę się przekonacie, jeżeli chodzi tutaj o moje zdolności do cofania z przyczepą dwuosiową. No już widzę, że się fatalnie złamałem. Muszę zobaczyć, może na kamerze wewnętrznej mi się będzie lepiej cofać, ale mam wrażenie, że dla mnie największym problemem jest to, że ja mam ustawioną kamerę do tyłu, a mimo to kierownicę mam przed sobą. I myślę, że zdecydowanie łatwiej by mi było, gdybym cofał mając tak jak w realu kierownicę przed sobą i oglądając się za siebie, a tak w tym momencie mam wrażenie, że mój mózg pewne ruchy po prostu odwrotnie interpretuje. Ale nie wiem, może przesadzam. Dobra, spróbujemy bardziej prosto podjechać. Dobra, jeszcze raz, jak wyjdzie, tak będzie. Tak więc cóż, ja sobie tutaj będę już powoli kończył ten odcinek tak w zasadzie. Tak więc cóż, no jak zawsze dzięki wielkie dla wszystkich tych, którzy tutaj dotrwali do końca przy tych moich wypocinach. No trochę nie do końca trafię tutaj w ten, ale wracając do tematu. Jak zawsze wielkie dzięki dla tych, którzy dotrwali do końca. Wielkie, jeszcze większe podziękowanie dla tych, którzy nie przewijają reklam i je oglądają w całości, bo to też jest bardzo cenne wsparcie dla mojego kanału. No trochę sypiemy za ten. Co poza tym, no to jak zawsze tradycyjnie na koniec odcinka zachęcam wszystkich do tego, żeby zostawić coś po sobie, jakiś komentarz, łapkę w górę, czy łapkę w dół, jeżeli komuś się nie podobało, chociaż tutaj do tego raczej nie zachęcam. Jak zawsze, jeżeli ktoś jest nowy, o czym wspominałem już na początku, to zachęcam do subskrypcji odcinka, kliknięcia w dzwoneczek, żeby was nie omijało to, co tutaj dzieje się na kanale, bo jednak od czasu do czasu są jakieś spontaniczne akcje typu jakiś live, coś takiego, o czym raczej nie trąbię z wyprzedzeniem. No i co, no myślę, że na dzisiaj to by było na tyle. Myślę, że popatrzymy sobie, jak tutaj się sypie. Dajcie znać w komentarzach, czy wymienić 30 na 60, znaczy 60 na 30 ewentualnie. Bo tak myślę o jakimś zmianach tutaj w parku maszynowym, bo te dwie 60 takie trochę nudne są. Więc myślę, że to by była fajna odmiana, taki mały ciągniczek. Gdzieś tam też nie miałem właśnie czym ciągać zgrabiarek, przetrząsarek, bron, takich rzeczy, tak więc myślę, że tutaj by to na pewno dało radę. No i cóż, no chyba się pożegnam po raz drugi. Myślę, że na dzisiaj to by było na tyle. Trzymajcie się, na razie. Hej!